Cześć, tu Piotrek. Dzisiaj znowu z samochodu. Właśnie czekam na syna, który jest na zajęciach pływackich. I tak sobie myślę, znowu wpadł mi do głowy taki kawałek książki Fastlane Millionaire MJ DeMarco, w którym autor mówi o tym, co jest naszym największym asetem, co jest naszą największą wartością. Jest to to, czego się nauczymy. Generalnie nauka jest bardzo ważna w życiu i tak de facto nie kończy się ona na zakończeniu szkoły czy uzyskaniu dyplomów studiów. Wtedy dopiero zaczynamy proces nauki, a zaczynamy się uczyć rzeczy codziennych, rzeczy, które są nam przydatne w pracy zawodowej czy w życiu codziennym. <clears throat> I jest bardzo wiele miejsc, z których tą wiedzę możemy czerpać za darmo. Kiedyś to były biblioteki, gdzie można było za darmo wypożyczyć książki i z nich nauczyć się dużo rzeczy. Dzisiaj mamy internet, mamy go prawie wszędzie ze sobą, jest bardzo dobrze dostępny na telefonach, tabletach, komputerach. Możemy tą wiedzę mieć po prostu na wyciągnięcie ręki w każdym dowolnym momencie. <clears throat> Jak autor opisuje, wiedzę można czerpać na wiele sposobów i tutaj też podaję przykłady, które są odpowiedzią na wymówkę: nie mam czasu, nie mam czasu się uczyć, bo to, bo tamto mi przeszkadza. <clears throat> Natomiast autor podaje kilka prozaicznych przykładów, kiedy można się uczyć. Na przykład jadąc autem, słuchając audiobooki, na przykład spędzając czas w oczekiwaniu, czy to u lekarza w kolejce, czy na lotnisku na samolot, czy nawet kiedy mamy 5 minut i czekamy na autobus, to możemy wyciągnąć cokolwiek, tablet, Kindla i możemy się uczyć. Wykorzystywać ten czas <clears throat> produktywnie. <laughs> Nawet autor podaje taki prosty przykład jak chodzenie do toalety zamiast przewijanie kolejnych mediów społecznościowych możemy wziąć ze sobą urządzenie do toalety i tam też przeczytać coś wartościowego. Ja dzisiaj też siedzę w samochodzie, natomiast ten czas wykorzystuję, staram się wykorzystywać produktywnie. Mam ze sobą tutaj tablet. Na tablecie mam zainstalowany <clears throat> kurs, dokładnie test z Udemy.
Przygotowuję się tym sposobem do egzaminu, który będę miał za kilka dni. Także jeżeli tylko jesteśmy zdeterminowani i nie robimy sobie bezsensownych wymówek, to jesteśmy w stanie znaleźć masę czasu na naukę. Tak naprawdę jak prześledzicie sobie swój dzień, to znajdziecie bardzo dużo takich slotów, które możecie poświęcić na to, żeby dowiedzieć się coś wartościowego, żeby tą wiedzę później móc wykorzystać, żeby wasze życie było lepsze. Także ja staram się tak robić. Mam nadzieję, że to, czego się uczę, pozwoli mi na poprawę warunków mojego życia i na uzyskanie wolności. Także zachęcam Was do tego, żeby wolny czas poświęcać na czytanie, słuchanie, bo każdy z nas ma taką możliwość. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.